Ponad trzystu pięćdziesięciu zawodników, dwa dni meczowe, mnóstwo pięknych goli i znakomitych interwencji bramkarzy oraz wiele wspaniałych akcji. Młodzi pasjonaci futbolu po raz kolejny zmierzyli się na boisku. To był weekend pełen dużych sportowych emocji. Kolejna edycja turnieju pod hasłem Na Drodze Piłkarskich Marzeń Akademii Piłkarskiej Gminy Dębica Chemik Pustków za nami.
Fajnie się gra. Dobrze jest. Tak. Oceniamy, że dobry jest, ale drużyny są bardzo dobre. Ale my najlepsi. Od bramki do bramki strzeliłem gola. Chemik Pustków wygrał pierwsze miejsce na turnieju. Broniłem i zawsze będę dobrze bronił. Wygramy!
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 Drugie miejsce.
Wygramy!
Resowia!
Drugie miejsce! Rzeszów! To wygra!
Sofia!
Rzeszów! Fajnie bardzo. My będziemy mieć chyba piąte miejsce albo czwarte. Bardzo dobrze.
Słabo! Bardzo dobrze.
Trener nas dzisiaj bardzo, pochwalił.
Bardzo dobrze.
No, trener nas pochwalił.
Jest okej.
Jest, jak Resovia przegra, będziemy na e, drugim miejscu.
Epicko idzie.
Rozwój sportowy młodych mieszkańców gminy Dębica wspiera między innymi wójt Stanisław Rokosz, który cieszy się z organizacji takich turniejów.
Dobrze, że odbywają się po prostu tu w naszej hali, bo po prostu ona jest odpowiednia. Również podziękowałem opiekunom, ale przede wszystkim rodzicom, bo to jest podstawa, że mobilizują te dzieci, są z tymi dziećmi i to jest taka po prostu duża radość, bo mamy różne grupy wiekowe, ale i ta piłka jest bardzo, bardzo kulturalna.
Postanowiliśmy organizować cykliczne turnieje zima, lato. Jest to pierwszy z turniejów w cyklu Na drodze do piłkarskich marzeń. Bierze udział w nich sześćdziesiąt zespołów, około pięćset dzieci. Dzisiaj mamy udział, bierzemy udział w czwartym turnieju z siedmiu. Dobrze się złożyło akuratnie dzisiaj, bo Chemik Pustków triumfuje w tym turnieju, ale to myślę, że nie jest do końca ważne. Ważna jest zabawa, uśmiech.
Cykl całych tych turniejów w każdym roczniku wiekowym, aby dzieci mogły zmierzyć się swoimi rówieśnikami tutaj z okolicznych miejscowości. Dobra integracja, co turniej dużo drużyn, wszystkie dzieci otrzymują medale, każde dziecko wychodzi zadowolone, więc tylko się cieszyć, że takie turnieje są organizowane. Tutaj chciałem dodać i podziękować bardzo serdecznie Całym zarządowi i, i Akademii Piłkarskiej, Klubowi Sportowemu Chemik oraz trenerom, rodzicom dzieci za organizację tego turnieju.
A co o tym wydarzeniu sądzą trenerzy oraz rodzice?
Generalnie stawiamy na rozwój jednostek. Tak naprawdę te jednostki budują później drużynę i tak jak tutaj na załączonym obrazku było widać, że chłopcy doskonale się rozwijają, mając świetne warunki ku temu.
Dynamiczny turniej, dużo drużyn, dużo grania. Yy, drużyny są na dosyć wysokim poziomie, biorąc pod uwagę na to, to w jakim są wieku yy, chłopcy, także widać, że praca wszystkich trenerów z okolicy i wszystkich trenerów z wszystkich grup, które przyjechały na turniej, nie idzie na marne.
Bardzo fajny turniej, bardzo wysoki poziom prezentowany przez wszystkich zawodników, świetna organizacja. Bardzo fajnie, że udało nam się tutaj przyjechać i wziąć udział w tym turnieju.
Bardzo fajny i bardzo często bierzemy udział w takich turniejach.
Turniej przebywa bardzo pozytywnie, wszyscy są zadowoleni, dzieci bardzo dobrze grały, wszyscy, wszystkie dzieciątka są szczęśliwe.
Bardzo dobry turniej i żeby były tak częściej organizowane.
Uważam, że super rekreacja, bardzo dobra atmosfera, no i nasi wygrali, nie? Przede wszystkim.
W tej odsłonie turnieju zmierzyli się chłopcy i dziewczynki z rocznika dwa tysiące piętnaście, szesnaście, siedemnaście i osiemnaście. Rozgrywki zorganizowano w sali gimnastycznej w Pustkowie Osiedlu. Zawodnicy otrzymali medale, dyplomy, puchary oraz indywidualne wyróżnienia.